3, 1!
2,
Zaczynamy!
To już 12. rok Katolicy na ulicy.
Dziś Boże Ciało, radujemy się!
Radość to jest wizytówka katolika, chrześcijanina, ucznia Pana Jezusa.
Panie, przecież ty to wiesz. Panie, ty wiesz, że cię kocham.
Radość to jest znak firmowy nasz. Kiedy Bóg daje Ducha Świętego, daje samego siebie, daje Ducha swojej radości.
Powiedzcie proszę, czym dla was jest radość? Słucham? Czym jest radość dla ciebie?
Radość? Szczęście! Szczęście! Radość, emocje, no właśnie, chce się żyć i w ogóle.
Radość jest owocem Ducha Świętego. Święty Paweł w liście do Galatów mówi: owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność i inne piękne owoce.
I teraz panowie, uwaga panowie! A panie się odwzajemnią? Bardzo dobrze, do ciebie i swing, pierwsza para, druga, klaszczemy.
Boże, dzisiaj w Twoim imieniu, w imieniu Pana Jezusa przebaczam wszystkim moim winowajcom. Chcę ich uwolnić mocą Twojego imienia, tak jak Ty to uczyniłeś, i cieszyć się Twoją radością, bo Ty powiedziałeś, że chcesz, aby radość Twoja w nas była, aby radość nasza była pełna. Dlatego wołam, przyjdź Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty.
Boże, Tobie niech będzie chwała dzisiaj w to święto Bożego Ciała i zawsze, i na wieki, i w naszych sercach, wszędzie. Amen.
Amen.
Bawimy się dalej.
Oklaski dla Jezusa.
Chwała Panu.
Za radość, którą nam daje.
Uwaga, nowy krok, ręce w górę. Dwa razy kolana.
Wstajesz rano i mówisz: dzięki, Panie. Jak zasypiasz i też mówisz: to był fajny dzień, to był dzień z Bogiem. I tak codziennie radość.
Dla mnie radość to moja mała siostrzyczka, co się niedawno urodziła, i rodzina.
W Panu będę się radować, weselić się będę w Bogu moim Zbawicielu. Pan, Bóg, moja siła. Kochani, Słowo Boże obiecuje Tobie, że jeśli zaufasz Panu całym swoim sercem, doświadczysz Jego radości, doświadczysz radości, która nie ma przyczyny w tym świecie, bo jest wlana przez Boga. Duch Święty jest duchem radości.
Tutaj są moi dużo koleżanek ze szkoły i dużo także z kościoła, których znam ludzi, na przykład mój wujek albo ksiądz proboszcz tutaj nawet był, a ksiądz Zbyszek, no on też jest z mojego kościoła.